Dzień dobry, dzień dobry mordeczki, witajcie dzisiaj piątek, piąteczek. Na razie piątek, później będzie piąteczek, a na końcu będzie piątunio.
Drodzy widzowie, pamiętajcie, że za dziesięć tysięcy wyświetleń pod filmem jeden z komentujących otrzyma dwieście pięćdziesiąt złotych, za które zatankuje swój piękny wóz. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz lajkaczu. Zapraszam również na Instagrama po jeszcze więcej motoryzacyjnego kontentu. Strzała!
Od czego by to zacząć? Od tego, na czym wczoraj skończyliśmy, czyli A trójki. Chociaż nie, skończyliśmy na lusterkach do Q trójki. Także chodźcie, pokażę wam, jak wyglądają lusterka. Tu mamy kamerki, pyk, i jest elegancko, tak? Z jednej, z drugiej strony lusterka poskładane, do tego widzicie czarne kapy. Lusterka są podłączone, one już w sumie będą podłączone, założone i nie będzie już z nimi coś ro- nic robić. Przechodzimy teraz do A trójeczki, bo A trójeczka już ma złożone wnętrze. Przyszedł panel dzisiaj, no i właśnie za chwilę tutaj zagoszczą fotele w tym samochodzie. Jeszcze trzeba zaraz przetrzeć plastiki, bo tu trochę są upacane, ale ogólnie kierowniczka zaraz też wpadnie, tylko najpierw fotele. Także fotele już są wyjmowane. Za chwilę zostaną przyniesione, pokażemy co i jak, zamontujemy. Elektryka to będzie działała od razu, natomiast z podgrzewaniem foteli chwilę trzeba będzie popracować, pokodować, porobić adaptację w B C M-ie. Także macie update'ik, bierzemy się za montaż stołków. Jeszcze trzeba przetrzeć te plastiki i dopiero. Także najpierw plasticzki, a potem montaż stołków. Widzicie mordeczki, jakie piękne fotele? Zobaczcie, tutaj pan Custom już siedzi, brudzi dupskiem swoim. Natomiast zanim te fotele zaczną działać, to pamiętajcie, wymieniany był panel klimy na taki z grzaniem. No i zobaczcie, naciskam, niby świeci coś tam, a za chwilę o, i się wyłącza. To jest sygnał, że grzanie foteli jest niezakodowane. No i właśnie to teraz robię. Czyli pierwsza rzecz to trzeba ten panel klimy dopasować do auta, biorąc pod uwagę, że już jest grzanie foteli. A druga sprawa to tamten komputer centralny, bo tak, tak naprawdę on dostaje zasilanie dodatkowe i on wysyła zasilanie na fotele do mat grzewczych. Czyli musimy powiedzieć temu komputerowi, że grzanie tutaj jest i po kanie będzie się komunikował, komunikował ten guziczek, czyli ten sterownik, bo to jest sterownik ze sterownikiem głównym. Ten sterownik powie tamtemu sterownikowi włącz grzanie, a ten włączy grzanie. Ale żeby tak było, to trzeba tutaj troszkę poklepać. No to klepmy. Dobra, po wymianie panelu oczywiście trzeba było zrobić adaptację klap, pierwsze uruchomienie sprężarki, tak żeby sobie panel zapamiętał, jaka jest sprężarka i tak dalej. Wszystkie te parametry odnośnie klimatronika, żeby panel się dopasował do niego tak naprawdę. A teraz w adaptacjach B C M jest tylko jedna różnica. Jak sobie weźmiecie tutaj takie przyporządkowanie poprądu, siedzenia i tak dalej, oryginalnie tutaj było not installed, a trzeba wziąć Heizmatten am B C M, czyli maty grzewcze poprzez B C M, nie poprzez lin, nie, nie poprzez siedzenie kierowcy, bo można, widzę, że jeszcze tylko dla jazdy kierowcy jest poprzez B C M, ale tutaj dla dwóch. Bierzemy wykonaj. Stara wartość, to ja już to zrobiłem, dlatego taką samą, taką samą wartość zamieniamy. Kody błędów, na pewno jest błąd lewego tylnego światła, coś tam jest uszkodzone w nim. Ok, nadal będzie błąd lewego tylnego światła, hamowania i, i tylnego światła pozycyjnego. Natomiast czy grzanie działa? Sprawdźmy to. Już się nie wyłącza, a teraz zobaczymy, czy mi się zrobi w ogóle ciepło. Nie no, grzeje, czuję, że grzeje. Teraz jedna jeszcze rzecz, trzeba sprawdzić, czy jak się wyłączy zapłon i włączy, to czy zapamiętuje to, co było wcześniej, bo tak powinno być. O, zapamiętuję, tylko dla kierowcy. Pewnie tu jak włączę, wyłączę, cyk. A nie, dlatego też. No może i tak jest, chyba w A cztery jest tak, że tylko dla kierowcy zapamiętuję. Sprawdzę jeszcze adaptację panelu klimatyzacji, bo możliwe, że tam gdzieś w adaptacjach panelu klimatyzacji to jest. No to generalnie jest sukcesik, jakaś tam pierdółka została, ale jest okej. Kochane mordeczki, za trójeczką mam pełen sukces, wobec tego teraz kilka przebitek z tego, jak wygląda wnętrze, bo wygląda naprawdę zajebiście. Co to za piękne auto. Słuchajcie, auto wjechało, bo tutaj jest ryska na tej czarnej listewce i muszę ją zdemontować, a żeby ją zdemontować, to muszę zdemontować zderzak. Ale korzystając z okazji, że nie udało się wstawić tego samochodu, korzystając z okazji, że już ten samochód stoi na podnośniku, to co panu Customowi przyszło do głowy? Zaraz wam pokażę, bo ten pomysł jest w bagażniczku, moi drodzy. Tak, w ogóle to brudny jest ten samochód i będziemy go myć, a w bagażniczku oprócz... O, zdradziłem, zdradziłem pomysły, Pro, patenty, projekty. Zobaczcie, co ja tu mam. K W Gwincik. Będziemy go montować. Tak jest. Jak już jest auto na podnośniczku, no to czas go. Myślę, że nie będzie krzywdy, co? Zresztą zobaczcie. Jak to siądzie, to będzie taki kocur, że ja pierdolę. Ale będzie tuning. W ogóle dzisiaj jest sobota, czyli dzień wolny. I dlatego tak jest luźna, luźna atmosfera. Chciałbym, żeby się wam ta luźna atmosfera udzieliła i dlatego ten wstęp, który za chwilę tutaj będzie miał miejsce. Ostatnio zastanawiałem się, dlaczego ten bałagan u mnie się tak robi. Znaczy on się sam nie robi, tylko ja go robię. No i ten bałagan e, robi się właśnie dlatego, że zamiast po każdej pracy posprzątać, no to oczywiście bierze się za kolejne ważniejsze rzeczy, lub ważniejsze lub mniej ważne rzeczy. Natomiast to jest największy problem, że nigdy nie ma czasu na zrobienie tego porządku i nie odkładam nigdy narzędzi i części na swoje miejsce, tylko po prostu kładę, gdzieś tam podsuwam i biorę się za następny, najważniejszy temat. Ale jako że dzisiaj jest sobota, no i oczywiście walczymy z tym, żeby się tak nie działo. Chciałem Was zaprosić dzisiaj na no coś, co nie każdy lubi, natomiast jest bardzo, bardzo ważną rzeczą właśnie w tym, żeby utrzymać porządek. No i będziemy dzisiaj zakładać gwint w Audi S trzy. Tak jest, dobrze. <laughs> Nie przesłyszeliście się, zakładamy gwint w Audi S trzy. To, co zapowiadałem Wam wczoraj, będzie działo się dzisiaj, czyli dobrze się dzieje, bo wczoraj i tak już się nic nie działo, bo się dzień skończył. Chodźcie, pokażę Wam ten gwint.
I przypominam, jeżeli ten odcineczek będzie miał dziesięć tysięcy wyświetleń, to ktoś z komentujących dostanie dwie i pół stóweczki. Na co? Nie wiem. Jak ja bym miał dwieście pięćdziesiąt złotych, to bym sobie życie inaczej ułożył. Także pamiętaj, wszystko zależy od ciebie. Komentuj, udostępniaj, lajkuj, a ja rozpakowuję gwint i zaraz ci go pokażę. Zobaczcie, co my tu pięknego mamy. Świeżynka, nówka sztuka. Jest zestaw do regulacji. Rozpakowujemy. Ja już to raz rozpakowałem, bo o, to nawet są, a nie, myślałem, że są też poduszki, ale są same łożyska. Co mamy w takim zestawie? Oczywiście instrukcja, której nikt nigdy nie potrzebuje. Do regulacji odbicia, kluczyk do regulacji wysokości. Do tego nie wiem, co to jest. Ciekawe, co to jest? Nie wiem, ale się dowiem. Może do czyszczenia, albo może trzeba zajrzeć do tej instrukcji, którą myślałem, że mi nie będzie potrzebna, co? Ja, naklejka, no gdzieś ją musimy nakleić chyba, co? Oj, taka mała, no trzeba nakleić. Aha, będziemy naklejać, będziemy naklejać. Dobra, to jest temat mniej ważny. Bardzo ładne to wszystko w ogóle jest. Tu jest temat bardziej ważny. Spójrzcie, co my tu mamy. No. No. O, nowe łączniki. Super, chociaż tu są w tym samochodzie nowe, ale jak trzeba założyć nowe, to założymy nowe. Sprężyny z helperami. Teraz ten wariant drugi chciałem wam pokazać, że to jest naprawdę... Opa, o, już porysane. Już porysane. Zobaczcie. Jest wariant drugi, jest regulacja, jest regulacja. No właśnie, także elegancko. To z przodu. O, tu widzę się śrubeczka wykręciła, ciekawe, do kontrowania nakrętek. O. Jak się wykręciła, to się ją wkręci. Ciekawe, czy ten klucz, który tutaj był, pasuje też do tego, co? Pasuje. O, elegancko, dobra. To na sam dół go kręcimy od razu. Czy zostawimy mu ze dwa centymetry w razie czego? Zostawimy na początku, niech się ułoży. Dobra, co my tu mamy? Dwa łączniki, łączniki maile, heavy duty, ale maile, widzieli? Ja takie łączniki montuję. Niepotrzebnie kupowałem, wobec tego, znaczy nie wiedziałem, czy będzie gwint montowany, czy nie. Czyli tak, kolumna, trzeba zmierzyć tą średnicę, bo to jest tak naprawdę najważniejsze. Czy ta średnica będzie taka jak trzeba? Teraz jeszcze jedno pytanie, czy tylne amortyzatory też mają regulację twardości? Podejrzewam, że nie mają, że tylko przód ma, ale może. Kurczę, pospinane to wszystko jest, widzicie? Dobra, za chwilę się do was wrócę, trzeba ustawić to ładnie przy Audi. Ah. Kochane mordunie, ale się pan Custom cieszy, normalnie ma to wszystko rozebrane, jako stary zapalony tuningowiec. No, cieszy się bardzo, no bo to wiecie, nowe autko, to, to wszystko jest jak nowe, zobaczcie, jak to wszystko wygląda, nie? No jakie ma być, jak ma tysiąc trzysta kilometrów samochód zrobione? Nowe autko, nowy gwincik, zobaczcie. I teraz tak, producent to zalecił, mówię na początku, mówię, kurde, jak to zrobić, bo do takiego te gumy, te, to nie pasuje, może te helpery wywalić, no nie. Na początek postanowiłem zrobić te helpery, one mają swoje zdanie, one na przykład jak auto wyskakuje w górę, to chodzi o to, żeby ta sprężyna się nie popierdzieliła, to one wtedy się rozciągają i kompensują ten luz, który tu powstaje.
Także chciałbym to założyć tak, jak tu producent każe i tak założę. Natomiast patrzę, do helperów nie pasuje ta guma. Ale zapoznałem się z instrukcją. Przeczytałem tą instrukcję, na początku się z niej śmiałem, przynajmniej częściowo, wyrywkowo. Kazał wyrzucić te gumy. Tu mam takie plasticzki, które zamiast tych gum są. Natomiast mówię, no jak to ustawić? I teraz tak, widzicie, oryginalnie są takie fajne gumy. Te gumy jak są, one dają super odczucia. Ten samochód nie jest taki twardy, tylko to pierwsze uderzenie takie gwałtowne, ta guma właśnie wtedy amortyzuje i nie przenosi na nadwozie. Dlatego myślałem, żeby najpierw ustawić tu dwa centymetry luzu, ale zrobimy tak, ustawimy tu centymetr i założymy gumy. Pytanie tylko, czy ta guma wejdzie mi dupa. Wobec tego ustawiamy, dobra, piętnaście milimetrów luzu. Dobrze, i to, to, to ten. Teraz tak, jak ustawimy twardość? Ja robię tak, zobaczę ile jest obrotów od skrajnego do skrajnego położenia i ustawimy sobie w ten sposób, że ustawię najtwardsze i potem tam powiedzmy dziesięć procent dam w tył, bo ja bardzo lubię, jak ten samochód taki jest, wiecie, pół, pół, tak jedzie po ziemi, nie? I to jest kwintesencja dobrego zawieszenia gwintowanego, że ono nie działa jak piłka, ten samochód się nie odbija, ono jest miękkie na dobicie, a twarde na odbicie. Jest tak, że samochód jedzie na nierówność, koło się wbija, ale cały samochód upada i on tak jedzie po drodze. Jest dużo większy czas, procentowo w trakcie takiego wybicia koła, ono dużo więcej czasu jest przyklejone do ziemi, bo niejako ciężar samochodu je dopycha, tak? A nie jest tak, że koło jest wybijane do góry. Bezwładność nadwozia i bezwładność koła tutaj mają znaczenie. Jak jest koło na odciąg długo, to wtedy jest tak, że nadwozie spada i ono sobie powolutku wstaje. A nie jest tak, że podbija go do góry i szybko opada. On szybko opada, ale tak jakby odwrotnie. Nie, że do góry i w dół, tylko w dół i do góry. To jest bardzo ważna rzecz. Dlatego, tak jak powiedziałem, ustawię sobie te amortyzatorki na zasadzie takiej, że damy mu najtwardsze i zrobimy tam powiedzmy dziesięć procent w tył. Także obydwa tak samo postaram się ustawić. Wiadomo, no tak samo najlepiej to by mieć przyrządy i od razu jechać na przegląd i korygować. To, no, to tutaj nie ma takich warunków, ale też będzie dobrze, zaufajcie mi, to będą różnice, które są tak naprawdę niezauważalne. Sprężyny omówione, robimy piętnaście milimetrów luzu, także jeszcze w razie czego jak będziemy mieli za wysoko, to sobie można będzie piętnaście milimetrów obniżyć. W razie czego jeszcze będzie można wywalić te regulacje, co da nam dokładnie, do, da nam do, do kolejne piętnaście milimetrów, czyli ustawimy sobie tak naprawdę w tej chwili trzy centymetry wyżej, niż będziemy mogli mieć finalnie. Z przodu ustawimy dokładnie tak samo, piętnaście milimetrów od skrajnego dolnego położenia. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Jak nie będzie fajnie, to będziemy glebić. Trzeba pamiętać jeszcze o tym, że to zawieszenie trochę się musi ułożyć, także zanim nie chcę, żeby było tak, że złożę, będzie fajnie, a potem troszkę pojeżdżę i będzie za nisko, no nie? Wolę, żeby było troszkę za wysoko, pojeżdżę, żeby się ułożyło i dopiero będzie za nisko. Wkładamy teraz sprężyny, a następny etap to wkładamy przezbrajamy amortyzatory, czyli te poduszki przekręcamy tu, no i, i wkładamy je. Proste. To do dzieła, co tu dużo gadać. Dałem wam wykład o zawieszeniach. Szczerze mówiąc, dla mnie, jak ktoś słyszy gwint, o gwint to nie, to jest debilem. Dobra, nie jest debilem, ale może po prostu nie ma doświadczenia odpowiedniego, bo naprawdę dobrej klasy gwint daje wrażenia z jazdy takie, jak nie da żadne, jak nie dadzą żadne zwykłe sprężyny. W gwincie charakterystyka sprężyn i amortyzatorów jest dobrana do auta.
Natomiast i do siebie. Natomiast jak zakładasz tylko sprężyny, to charakterystyka zostaje dopasowana do tych sprężyn, które były wcześniej. Troszkę się poprawia, natomiast samochód jest taki trochę, wiadomo, że jest lepiej, bo jest niżej środek ciężkości, ten samochód się lepiej prowadzi. Natomiast jest taka kwestia, że on w odczuciach takiej jazdzie, po dołkach dynamicznego skręcania i tak dalej, nie zachowuje się dokładnie tak, jak ja lubię. Zachowuje się lepiej, ale nie tak, jak moim zdaniem powinien się zachowywać samochód z profesjonalnym zawieszeniem sportowym. Zobaczcie, jak startuje, ale ma moc. Aż górę wyrwało do góry, a dół przycisnęło do dołu. He, he. Kurde blade, powiem wam, jak ten samochód się zglebi, to jest jeszcze piętnaście milimetrów możliwości zglebienia w dół, do tego jeszcze te zawieszenie się ułoży, więc zaraz, w ogóle to spuśćmy go z ręcznego, bo to będzie jeszcze niżej. Zaraz się okaże, że będzie trzeba jechać w górę tym zawieszeniem, bo jest za nisko i tak będzie trzeba robić. Dobra, czekajcie, opuścimy, teraz opuściliśmy w dół, znaczy idę po kluczyki, odblokuję ręczny. Dobra, na pewno opadnie. Kwestia ile, o, animacja się w Matrixach. No się tak czasem włącza, czasem wyłącza, ale nie działa jeszcze. Jak się komputer nie jurnie, że ma złe lampy. O, ciekawe, czy na czymś siadło. Czy się przejedziemy? Właśnie jest taki problem, że czasem nie rozpina z parkingu. Ale to każde osiem Y to ma, z tego co się już dowiedziałem. Będzie masakra. Coś czuję, bo jeszcze siadł ten <laughs> Kurwa. Zobaczcie, a ja ustawiłem, trzeba podnieść go na samą górę regulacji. No masakra, no pochowało się wszystko w nadkola. I to jeszcze nie jest koniec. To jest ciekawostka. Jest dobrze, co? Na pneumatyce. A to gwint. Ciekawe, czy to się w ogóle da włożyć rękę. Właśnie najlepsze to jest to, że się da i że on by tak jeździł, by tu nic nie szurało. No przeginka, nie? No to nawet ja lubię niskie auta, ale powiem wam, no ja bym tak nie jeździł, nie? Zrobię zdjęcie dla potomnych, ale mówię, trzeba to koniecznie wylewarować do góry, bo tak to nie będziemy działać, tak to nie będziemy jeździć. Dobrze, że sprawdziłem, bo miałem już nie sprawdzać. Mówię, a dobra, robię przód. A tu widzisz, okazuje się, że, że warto było go jeszcze, że warto było sprawdzić. Także teraz wylewaruję tył do góry. No i ile ustawimy? Trzeba na samą górę go w takim razie pierdyknąć. Te tylne sprężynki po prostu strasznie cienkie były, nie? No nic, dobra, nie ma się co martwić. Będzie dobrze, jedziemy w górę. Jak zawsze schody, Holender. I powiem wam tak, z tym gwintem, no nie da się podnieść tyle, ile bym chciał na regulacji. Podniosę maksymalnie, ile się da. Tak zostawimy na razie. Mam inne sprężyny. Ten gwint jest od Golfa G T I, nie od S trójki. S trójka ma z tyłu napęd. Punkty montażowe są w tym samym miejscu, ale co? Przez to, że jest cięższy tyle, niemożliwe, żeby usiadł aż trzy centymetry niżej, tym bardziej, że w Golfie, wiecie, też ta regulacja jest w jakimś stopniu ograniczona. No nic, moim zdaniem największą robotę to zrobiło tutaj to, że trzeba było wyjąć te gumy. Chciałem je powkładać, ale no nie da się tego zrobić. Ewentualnie można jeszcze spróbować tak, że tą gumę jedną obetnę i, i spoko, i będzie wtedy ok, no bo przecież ona się i tak nie wysunie, jedyne co to się może zdefasonować. No to cóż, jedną gumę poświęcimy, ustawimy regulację jak najwyżej i może uda się to zrobić na tych sprężynach. Jak nie, będziemy szukali innych sprężyn. Mam gdzieś takie zawieszenia, mam też takie, gdzieś takie sprężyny, także pożyjemy, zobaczymy. Na razie spróbujemy podłożyć gumy i, i na tym zakończyć. Co będzie dalej, no to zobaczymy wszyscy wspólnie. Mordeczki kochane, zrobiłem taki patent. Zobaczcie, rozkręciłem tą regulację. W tej chwili jest trzydzieści pięć milimetrów, czyli dwa centymetry podniosłem na tym. Dodałem jeszcze centymetr, to to nie jest, ale na pewno więcej jak osiem milimetrów to jest. Dodałem jeszcze gumę, przerobiłem ją, wyciąłem to prowadzenie. No niestety moim zdaniem, nie wiem dlaczego, ale te gumy moim zdaniem powinny zostać. I ja już tłumaczyłem, dlaczego fajnie jak one są, bo one fajnie tłumią ten pierwszy strzał, taki na zawieszenie. Natomiast dlaczego to sobie K W wymyśliło, że ma być bez tych gum, nie wiem. No głupi ludzie tam nie pracują, to na pewno. Nie powiem, że pan Custom jest od nich mądrzejszy, no ale widzieliście sami, że było za nisko. Także dałem najwyżej jak mogłem tu na tych regulacjach. Podłożyłem jeszcze gumy. Jak się okaże, że jest nadal za nisko, to będziemy kombinować ze zmianą sprężyn. Trzeba pamiętać, te sprężyny tak naprawdę to są do Golfa siódemki G T I. Są troszkę za cienkie może i dlatego to wszystko za bardzo siadło. Nie mam pojęcia. Na pewno amortyzatory, jak sprawdzałem w katalogu, się nie różnią. Sprężyny się różnią, ale no powiedziałem sobie, mówię, a przecież <clears throat> na pewno wielkiej różnicy nie ma. Jak widać jest. Najwyżej się kupi po prostu docelowe sprężyny, jak będzie źle, typowo do S trzy z K W, żeby był ładny komplet. Dobra, yy, przymierzmy to kółko i opuśćmy ten samochód. Zobaczymy, co się będzie działo, bo z tej strony oczywiście też operacja już jest zakończona. Ojejku, jejku, powiem wam, kurczę, miał być szybki montażyk. Mówię, a dwie, dwie godzinki to ja sobie ogarnę cały, cały samochód, a ja ten dwie godzinki to robię sam tył. No ale cóż, nigdy nie może być za łatwo. Jest lepiej, ale powiem szczerze, myślałem, że uda się uzyskać troszeczkę wyżej, żeby ten samochód był, bo no nic, no będzie bardzo zglebiony, ale czy może, czy on będzie źle wyglądał? Chyba nie będzie źle wyglądał. Dobra, weźmy się za montaż przodu, wymontujemy sobie całe MacPhersony, przełożymy, założymy nowe, ustawimy sobie, może będzie spoko. Nie, no powiem wam, tak jak teraz patrzę, to jest bardzo ładnie, jest spoko. Zobaczymy, jak się uklepie, no bo jak, się, jak będzie za nisko, no to będziemy szukać innego zawieszenia. A, jeszcze jedna sprawa. Ustawiłem twardość i tu jest dwadzieścia stopni. Fajnie, bo teraz w K W nie ma płynnej regulacji, tylko jest skokowa. Jest dwadzieścia skoków i ustawiłem na trzy czwarte mocy odbicia, tak? Czyli jest taki, na pewno będzie ten samochód taki.
Coś nie skręciłem? A ja bym coś nie skręcił. Zobaczymy. Jeszcze i tak będę podnosił raz, bo jeszcze trzeba założyć nadkola. Ale tak jak powiedziałem, bierzemy się teraz za przód. Dobra, mordeczki. Z opresji z tylnym zawieszeniem jako tako wyszliśmy. Natomiast telefon się rozładował. No i co musiałem zrobić? Musiałem go naładować. No i oczywiście nie będziemy tak stali bezczynnie. A widzicie, że morda mi się cieszy. Także to znaczy pewnie, że posprzątaliśmy w garażu. Oczywiście to nie znaczy, że posprzątaliśmy w garażu, ale znaczy, że chociaż, że jeden MacPherson już siedzi na aucie i wygląda dość obiecująco. Chcecie zobaczyć? No to bardzo proszę. Zobaczcie, jak to przysiadło elegancko. Na razie tylko jeden, ale uwierzcie mi, za chwilę wjedzie drugi. No i zrobiło się naprawdę tu przyjemnie. Przód możemy jeszcze obniżyć piętnaście milimetrów. No niestety tyłu nie możemy już nic podnieść, natomiast z tym z tyłu trzeba będzie pomyśleć z jakimiś sprężynami. Natomiast z przodu, oj, z przodu to możemy jeszcze podnieść ten samochód fest. Pokażę wam, bo mam już prawy MacPherson, lewy MacPherson, prawy, lewy to to samo. Ustawiony tak symetrycznie, także widzicie, mam tu piętnaście milimetrów do obniżenia jeszcze. Ustawiłem też na trzy czwarte twardości i tu mam, o, aż tyle, nie? Także jest co robić. Z tej strony jeszcze przód troszkę siądzie, no bo na razie trzyma go to koło i tyle. Także jedziemy do góry teraz, już teraz wszystko wam udokumentuję, całą zmianę. Oczywiście nie będziemy regulowali MacPhersonu, bo MacPherson już mam wyregulowane, natomiast cała zmiana będzie udokumentowana. To do dzieła. No i co myślicie, mordeczki? Ja myślę, że przód jest za nisko o centymetr, co? W ogóle tył też jest moim zdaniem troszeczkę za nisko, no ale już nie damy rady tam nic podnieść, natomiast z przodu damy radę i za chwilę właśnie wyregulujemy tutaj zawieszonko, tak żeby to było tak jak trzeba, bo no tak jak powiedziałem, jest po prostu za nisko, zwłaszcza to widać, ale z tej strony w ogóle jest niżej z jednej i z drugiej strony, bo po prostu pewnie tam troszkę krzywo stoi. Jest dobrze, mordeczki, podniesiemy go jeszcze. Szkoda, że nie zrobiłem tego od razu, jak miałem go na podnośniku. Teraz wstawiliśmy już S piątkę i będzie to ciężko zrobić, znaczy ciężko, no nie, nie, nie zestawimy go, natomiast nie no, powiem wam, tu jest spasowane, tu pięknie wszystko, nie no, jest super. Te koła to są po prostu stworzone do tego samochodu. Wygląda to bardzo, bardzo, bardzo bardzo dobrze, no. Ale z przodu jest za nisko, jest za nisko, trzeba podnieść centymetr samochód z przodu i będzie wtedy luks. Dobra, z obu stron bierzemy, podnosimy, ale kurde, szoruje brzuchem po ziemi. Znaczy nie, nie jest tak właśnie, właśnie to jest fajne, że nie jest wcale tak nisko, jak się wydaje. Dobra, podnieśmy go jeszcze i, i kończymy na dzisiaj.
No dobra, skończyliśmy. No jest dużo ładniej moim zdaniem teraz. Zobaczcie, te koła równiutko wpasują z przodu i z tyłu. Oczywiście na żywo jest dużo, dużo lepiej niż na zdjęciach. Koła się chowają, można było się pokusić jakiś tam delikatny dystansik, ale pamiętajcie, będzie dys-, byłby dystansik, zaraz byłby pewnie problem z tym, że te koła by obcierały. A tak to jest, jest chyba optymalnie. Koła generalnie koła wyglądają, jakby były stworzone do tego samochodu. Jeszcze tej czarnej listewki na przodzie brakuje. Dobra, to co? Parę przebitek.